Hej, z tej strony Jules i czas na kolejne dwadzieścia przydatnych skanów, których warto się nauczyć. Zapraszam was na moje streamy na Twitchu, dosyć często gram tam Valoranta, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, o sobie, jeśli jesteście nowi, o jakimś komentarzu, choćby dla zasięgu. Dobra, nie przedłużamy już, czas zacząć. Zacznijmy od mapy Split. Pierwszym dobrym skanem będzie skanowanie tego miejsca obok tego plakatu na drewnie, jak wchodzicie na B. Często ludzie tam się ustawiają tutaj za drewnem, a tak to osoba, która tam stoi, oberwie. Przy odbijaniu B skanujcie trzecią linię od wyjścia z Heavenu, e, dokładnie tak jak ja. Wiem, brzmi to skomplikowanie, ale chyba widzicie, <laughs> gdzie dokładnie macie skanować. Jak przeciwnik się ustawi pod Heavenem tam dalej, to troszkę e, oberwie. Podobnie odbijanie site'u B. Nie zapominajcie o tym, żeby przeskanować tego boksa. Nieraz się ludzie tam ustawiają, a przez to, że to jest drewno, to strzały przelatują bardzo dobrze, więc nie zapominajcie o tym spocie. Nie wszyscy wiedzą o tym, że da się skanować tę ścianę. Jak ktoś się chowa zaraz za nią, nawet jeśli tego się tylko domyślasz, nieważne z której strony, to po prostu ją przeskanuj. W przypadku, jeśli słyszysz, że ktoś idzie z wentów linkami, to też możesz po chwili zacząć skanować. Jeśli idziesz na mida z sewersów, to przeskanuj tego boksa w dokładnie ten sam znaczek co ja, który jest na tym boksie. Jak ktoś będzie pikował z Heavenu B, to boom, masz fraga. Przejdźmy do mapy Fracture. Chodzisz na side B i chciałbyś sprawdzić, czy ktoś się nie kampi w kantynie tutaj na blisko, przeskanuj tego boksa. Za każdym razem naprawdę warto. Serio. To samo jest w przypadku site'u A. Przeskanuj tego boksa na daleko oraz może też przeskanować tego bliżej. Takie dwa skany w jednym, no ale zaliczymy to jako jeden skan. Odbijasz site A, nie zapomnij o przeskanowaniu góry site'u. Ludzie lubią się tam chować, a jest to tak dziurawe, że nawet nie musisz się za bardzo starać, to skanując to i tak jest spora szansa, że zgarniesz fraga. Jeśli wchodzisz na site A, nie zapomnij przeskanować tego boksa mniej więcej pod takim samym kątem jak ja. Jeśli masz z tym trudności, to sobie pingnij na mapie i skanuj prosto w ping. Ludzie lubią tam stać z jakimiś shotgunami, są przechytrzysz ich. Nie zapomnij o przeskanowaniu towera na A. Te drzwi też są całkiem dziurowe, a czasami ktoś tam się patrzy z niego i pilnuje jakiejś pozycji, więc możesz go spróbować złapać. Najlepiej spróbować przeskanować po całej długości tej pozycji. Dobra, czas na mapę Breeze, czyli najbardziej znienawidzoną przeze mnie mapę. Ale tutaj też są całkiem fajne skany. Jeśli wchodzisz mida, to zawsze skanuj drzwi. Dosyć częsta pozycja do holdowania drzwi, a bardzo dziurawa. Łatwy frag. Ten skan będzie z serii nieco trudniejszych. Ustaw się przy tym sklepie zaraz przy tych drzwiach z napisem closed. Ustaw się od tego wiszącego czegoś. Teraz wymierz dokładnie ten sam punkt na murku co ja i na początku rundy po prostu przeskanuj. Jeśli ktoś będzie stał na shorcie od B, to od razu zginie na początku rundy. Coś, co zauważyłem, że nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, ale piramidy można skanować takimi brońmi jak Operator, Odyn, Ares, Guardian i Sheriff. Warto też czasami przeskanować, zacząć napierdzielać tak po prostu lub rzucić reveala takim sową lub Fade i przeskanować piramidę. Jeśli wchodzisz na A, nie zapomnij przeskanować tego boksa po lewo. Czasami się ktoś tam ustawi, a jest to bardzo łatwy skan. Przy odbijaniu site'u B skanuj ten murek, gdzie tylko chcesz. Nieraz się tam ktoś ustawia, no i też taki tip ode mnie, jak się chowacie na backside, to stójcie za tymi wielkimi boksami, a nie za murkiem, jeśli nie chcecie zostać łatwo przeskanowani. Pora na Iceboxa. Mało kiedy widziałem, żeby ktoś to skanował, więc pokażę wam. Słyszycie, że przeciwnicy idą tubą do łazienki? Zacznijcie skanować tubę. Ona jest dziurawa jak papier, to samo zresztą można zrobić w drugą stronę, jeśli słyszycie, słyszycie, że ktoś podchodzi mida. Raz miałem sytuację, że mój sowa rzucił idealnego reveala właśnie na mida i udało mi się zgarnąć prostego fraga prosto z tuby. Kolejnym fajnym skanem w kuchni, więc w dosyć podobnej pozycji jak przed chwilą, to, to jest wtedy, kiedy stoicie po stronie broniącej. Zacznijcie strzelać w te oto coś przy ścianie. Strzały polecam idealnie na przeciwników na mida. Za każdym razem jak wchodzicie na A od B, to skanujcie Nesta. Łatwo jest tam się dostać przeciwnikowi, a tak to będziecie mieć pewność, że go tam nie ma. Poza tym dobrze, jeśli by ktoś akurat wtedy szedł od dołu, bo jak będzie stał na blisko linki, to z dołu będzie go widać. Całkiem przyjemnym skanem jest skan tutaj, jeśli gracie postplant. Zaplantujcie spajka na samej górze i skanujcie, jak ktoś będzie defował. To samo polecam robić na A, jak będziecie plantować u góry. Ciężko się przed tym uchronić, a łatwo jest obronić taki postplant. Ponownie zaliczymy to jako taki jeden pojedynczy skan. Jeśli słyszycie, że to jest plant na A, to zacznijcie skanować tego boksa. Czemu nie? Jak ktoś będzie plantować, to sobie za długo nie poplantuje. I to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, o subie, jeśli jesteście nowi, o jakimś komentarzu, choćby dla zasięgu. Trzymajcie się, cześć!